Bardzo serdecznie witam w Czytaci. Dzisiaj chciałbym polecić trylogię Dom Mody amerykańskiej pisarki Judith Krantz. To fascynujący ludziach ze świata mody, reklamy, telewizji i filmu. Główną bohaterką jest Billy i Karen Orsini. Dom Mody. Drugi. Dom Mody dwa i trzeci Kochankowie. Oto fragment drugiego tomu. Po chwilowej przerwie, podczas której Oscarowa gorączka dosięga zenitu, prezenterzy wyszli zza kulis i zaczęli kroczyć w kierunku środka estrady, by odczytać listę kandydatów do miana najlepszego filmu roku. Vito zaczął się pocić w fotelu, a jeśli informacja Maggie McGregor nie jest prawdziwa? Chryste Panie, zgodnie z warunkami zakładu z Kurtem Harveyem musiałby wtedy kupić prawa do białego anglosaskiego protestanta. Nawet jeśli tak, co tam? Vito wzruszył ramionami, uśmiechnął się. Czy się pomylił, czy nie, i tak musi zdobyć tę książkę. Napisano ją po to, by Vito Orsini mógł z niej zrobić film. Czy Billy Orsini, która mocno ściskała go za rękę, nie czuła najmniejszego niepokoju. Jeszcze rano zadzwoniła do niej Doraemon, która nie umiała zatrzymać dobrej nowiny dla siebie. Billy nie chciała jednak powtarzać tego mężowi, obawiając się, że świadomość, iż tajemnica koperty została ujawniona przed oficjalnym przyznaniem nagród, Zepsułaby mu całą radość z Oscara. Z podobnych przyczyn odkładała wiadomość o dziecku do jutra, kiedy zatrze się już nieco wieczorna chwała. Taka wiadomość dla jej męża w wieku czterdziestu dwóch lat, jeszcze bezdzietnego, przesłoniłaby wszystko, nawet najwyższy zaszczyt w branży filmowej. Kiedy Billy poczuła w swojej dłoni napiętą jak nigdy dłoń Vito, skarciła się w myślach za brak szczerości wobec siebie samej. Prawda była taka, że Wilhelmina Hummel Winthrop i Caron Orsini nie miała najmniejszego zamiaru dzielić się względami męża z pozłacaną statuetką, którą w swej niezgłębionej mądrości zechciała mu przyznać Akademia. Zachęcam do przeczytania trzytomowej powieści Judith Krantz Dom mody. Jest to wciągająca opowieść, którą czyta się z zapartym tchem.